Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami.
Kod usterki P zero trzy trzy siedem brzmi jak niski poziom obwodu wejściowego czujnika położenia wału korbowego A. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może mieć angielską pisownię Crankshaft Position, C K P, sensora Circuit of Input. Opis techniczny i dekodowanie błędu P zero trzy trzy siedem. Ten diagnostyczny kod usterki, D T C, jest kodem ogólnym. Błąd P zero trzy trzy siedem jest uważany za kod ogólny, ponieważ dotyczy wszystkich marek i modeli pojazdów. Chociaż konkretne kroki naprawy mogą się nieznacznie różnić w zależności od modelu. W zależności od pojazdu, P C M wykorzystuje informacje o położeniu wału korbowego do określenia prawidłowego czasu iskrzenia. Jednak w niektórych systemach wykrywa on tylko czas zapłonu i nie kontroluje go. Czujnik C K P jest nieruchomy i działa w połączeniu z pierścieniem zębatym przymocowanym do wału korbowego. Gdy pierścień przechodzi przed czujnikiem C K P, pole magnetyczne generowane przez czujnik zostaje przerwane. Tworzy to sygnał napięciowy, który P C M interpretuje jako pozycję wału korbowego. Jeśli P C M nie wykrywa impulsów na wale korbowym lub jeśli widzi problem z impulsami w obwodzie wyjściowym, ustawiany jest kod P zero trzy trzy siedem. Innymi słowy, gdy silnik pracuje, moduł P C M stale porównuje sygnały wejściowe z wału korbowego i wałka rozrządu. Jeśli pozycja wału korbowego nie mieści się w określonym stopniu odchylenia od pozycji wału korbowego w określonym zestawie zaprogramowanych okoliczności, w określonym czasie, zostanie zapisany kod P zero trzy trzy siedem i może zapalić się lampka kontrolna usterki. Bardzo często po ustawieniu tego kodu silnik nie uruchamia się. Jeśli silnik uruchomi się, prawdopodobnie działa nieprawidłowo. Objawy nieprawidłowego działania. Głównym objawem usterki P zero trzy trzy siedem dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako na panelu sterowania zapali się lampka ostrzegawcza Check Engine, sprawdź silnik. Silnik może pracować, ale ze zmniejszoną wydajnością, zmniejszoną mocą. Silnik może pracować, ale nie uruchamiać się. Pojazd może zgasnąć lub źle się uruchomić. Nieprawidłowy zapłon na biegu jałowym lub pod obciążeniem. Zwiększone zużycie paliwa.
W zależności od marki i modelu, jednostka E C U silnika może wykorzystywać czujnik C K P do określania prędkości i położenia silnika. Dlatego silnik będzie pracował, ale nie z maksymalną wydajnością, jeśli wystąpi błąd P zero trzy trzy siedem. W takim przypadku mogą wystąpić trudności z zatrzymaniem, nagłą pracą na biegu jałowym lub słabym przyspieszeniem. Przyczyny błędu. Kod P zero trzy trzy siedem może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów. Uszkodzony czujnik położenia wału korbowego C K P, uszkodzone złącze czujnika C K P, brak zacisków lub ścięty rowek w pierścieniu rozrządu. Łańcuch rozrządu jest rozciągnięty lub ząb paska rozrządu ześlizgnął się z powodu zużycia, nieprawidłowe ustawienie paska slash łańcucha rozrządu. Pasek rozrządu jest uszkodzony. Uszkodzony napinacz paska slash łańcucha rozrządu. Zawór elektromagnetyczny C M P jest zablokowany w pozycji otwartej. Czasami przyczyną jest wadliwy moduł P C M. Jak usunąć lub skasować kod błędu P zero trzy trzy siedem? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i usuwania kodu usterki P zero trzy trzy siedem. Sprawdzić wzrokowo przewody elektryczne i złącza czujników położenia wału korbowego i wałka rozrządu. Sprawdź poziom oleju silnikowego oraz stan i lepkość oleju. Odczytać wszystkie zapisane dane i kody błędów za pomocą skanera Opti. Ustalenie, kiedy i w jakich okolicznościach wystąpił błąd. Wyczyść kody błędów z pamięci E C M i przetestuj pojazd, aby sprawdzić, czy kod P zero trzy trzy siedem pojawi się ponownie. Sprawdź zespoły, paski lub łańcuch rozrządu pod kątem zużycia. Jeśli problem nie zostanie wykryty, należy kontynuować diagnostykę zgodnie z procedurą określoną przez producenta samochodu. Podczas diagnozowania i usuwania tej usterki należy postępować zgodnie z zaleceniami producenta pojazdu. Nieprzestrzeganie tych zaleceń może doprowadzić do poważnego uszkodzenia silnika i pochopnej wymiany podzespołów nadających się do naprawy. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Diagnostykę należy rozpocząć od wizualnej kontroli wszystkich wiązek przewodów i złączy związanych z systemem. Sprawdź wszelkie obwody elektryczne, czujniki i złącza zanieczyszczone olejem silnikowym, płynem chłodzącym lub płynem wspomagania układu kierowniczego. Płyny ropopochodne powodują korozję izolacji przewodów ochronnych i zwarcie lub przerwanie obwodów. Może to spowodować pojawienie się błędu P zero trzy trzy siedem. Test multimetrem. Następnie podłącz skaner diagnostyczny do portu diagnostycznego pojazdu i pobierz wszystkie zapisane kody błędów. Następnie kontynuuj testowanie sygnałów napięcia i masy. Większość modeli wykorzystuje Zasilanie pięciowoltowe. Sprawdź również sygnał uziemienia, a trzeci przewód, obwód sterujący, powinien dostarczać sygnał do P C M. Odłącz złącze elektryczne od czujnika C K P i przetestuj go zgodnie z zaleceniami producenta za pomocą multimetru. Wymień czujnik, jeśli wartości rezystancji nie spełniają specyfikacji producenta. Jeśli wszystkie wartości rezystancji obwodu C K P są zgodne ze specyfikacją, przejdź do następnego kroku. Test za pomocą oscyloskopu. Podłącz przewód dodatni oscyloskopu do przewodu wiązki C K P, a przewód ujemny do masy C K P. Wybierz odpowiednie ustawienie napięcia na oscyloskopie i włącz go. Gdy skrzynia biegów znajduje się w położeniu postojowym lub neutralnym, a silnik pracuje na biegu jałowym, obserwuj kształt fali na oscyloskopie. Zwróć uwagę na nagłe skoki lub przerwy w przebiegu fali. Jeśli zauważysz jakiekolwiek skoki lub zakłócenia, delikatnie potrząśnij wiązką przewodów i złączem, obserwując przebieg fali. Próbujesz ustalić, czy problemem jest luźne połączenie, czy wadliwy C K P. Zwróć uwagę na bloki napięcia we wzorze fali. Brak niektórych z nich wskazuje na uszkodzony lub zużyty pierścień zębaty. Sprawdź również końcówkę magnetyczną C K P pod kątem nadmiaru pozostałości metalu i wyczyść ją w razie potrzeby. Jeśli przebieg jest prawidłowy, przejdź do następnego kroku. Teraz ponownie podłącz przewody pomiarowe oscyloskopu do tych samych obwodów w pobliżu złącza P C M i obserwuj przebieg fali. Jeśli wykryte zostanie odchylenie, najprawdopodobniej występuje przerwa lub zwarcie między złączem C K P a złączem P C M. Jeśli nie znaleziono żadnych przerw ani zwarć, problemem z błędem P zero trzy trzy siedem może być wadliwy moduł P C M lub jego programowanie. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P zero trzy trzy siedem może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten błąd występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Audi, Chevrolet, Aveo, Captiva, Lacetti, Lanos, Oezo, Spark, Citroen, C cztery, C pięć, Daewoo, Matiz, Nexia, Dodge, Ford G M C Hover, H pięć, Hyundai, Accent, Isuzu Kia, C Sedona, Mazda sześć, Peugeot trzysta siedem, Saab, Subaru, Volkswagen, Volvo, Lada, Kalina, Priora, V A Z, dwa tysiące sto dziesięć, dwa tysiące sto dwanaście, dwa tysiące sto czternaście, dwa tysiące sto piętnaście. Przy kodzie błędu P zero trzy trzy siedem czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze są następujące: P zero trzy zero jeden, P zero trzy zero cztery, P zero trzy trzy zero, P zero trzy trzy pięć, P zero trzy trzy sześć, P zero trzy trzy osiem, P zero trzy trzy dziewięć.